Szczęść Boże, witajcie jak w każdą niedzielę w najlepszej cząstce. Wysiądźcie wygodnie w waszych fotelach, na waszych kanapach, czy na ziemi, na zielonej trawie, może idziecie z pielgrzymką. I posłuchajcie najlepszej cząstki dzisiaj Pan Jezus o najważniejszych rzeczach dla nas, na naszej wiary. Zapraszam na najlepszą cząstkę. Miałem taką, Miałem taką pokusę na początku, żeby nazwać ten odcinek, że Jezus straszy piekłem, bo tak rzeczywiście troszeczkę jest. Ale mnie niektórzy odwiedli z ekipy i może to dobrze, że tak nie nazywam tego odcinka. Ale chociaż taka pokusa była, może coś, zresztą o tym troszeczkę dzisiaj będzie. Ale chyba rzeczywiście bardziej oddaję ten, ten tytuł, który jest teraz, to co dzisiaj sobie powiemy, o rzeczach najważniejszych. Rzeczy najważniejsze to są rzeczy ostateczne, czyli to, co nas czeka po śmierci, to, co nas czeka wtedy, kiedy odejdziemy z tego świata i będą właśnie rzeczy ostateczne, niebo albo piekło. I rzeczywiście o tym piekle trochę też dzisiaj będzie, bo sam Pan Jezus o nim mówi, ale najpierw zacznijmy od tego, co nas czeka, do czego nas Pan Bóg wszystkich chce zaprosić, bo zaprasza nas wszystkich do zbawienia, zaprasza nas do niezwykłej wspólnoty z sobą, do tego, żebyśmy my żyli z Nim w wieczności. O tym jest pierwsze czytanie, że Pan Bóg tworzy swój lud, tworzy wspólnotę Kościoła po to, aby ten Kościół doświadczył zbawienia. I ten czas tutaj na ziemi jest czasem właśnie robienia wszystkiego, formowania szyków, tworzenia struktur, które nam pozwolą zdobyć życie wieczne. Tak naprawdę te struktury nawet nie musimy tworzyć, tylko musimy w nie wejść, bo Kościół założył Pan Jezus, Kościół katolicki, w którym trwamy, no i chcemy wzrastać. I to jest też takie fajne, ciekawe też tam zdanie, że Pan Bóg sam będzie wybierał kapłanów, lewitów, swoje sługi, które ten Kościół będą prowadziły. Nawet mieliśmy taką rozmowę wczoraj z członkami z ekipy, że no właśnie, przecież w Kościele jest tak, że też tak zawsze na to patrzyłem, że skoro chcę służyć Panu Bogu, to idę do seminarium, oddaję się do służby Kościoła. Tam Kościół przez sześć lat myślał, czy, czy wyświęcić mnie, czy i moich kolegów, czy nie. Potem ksiądz arcybiskup pytał się na święcenie księdza rektora w imieniu właśnie Kościoła i czy, czy właśnie jesteśmy do tego zdolni, godni, żeby być wyświęceni. No i Kościół jakoś to zweryfikował.
I to jest takie, myślę, że bardzo dobra, dobra metoda weryfikacji tego w Kościele, kto jest od, też od Pana Boga, kto ma służyć i przewodzić ludowi. Czasami są takie dziwne ruchy w pewnych takich wspólnotach, niby to katolickich, ale to różnie z tym wygląda, że no właśnie, takie samozwańczy liderzy, ale mniejsza. Chodzi o takie bardziej te, o to słowo, że będzie wybrani kapłani, lewici, właśnie żeby ten lud, temu ludowi przewodzić. Ale co w tym ludzie jest też ważne, że lud, którym jest Kościół, nasza wspólnota ukochana, Kościół katolicki, w którym trwamy, ma cel, jakim jest zbawienie. To, co dzisiaj się obserwuje i to troszeczkę w tych ostatnich filmach też jakoś wybrzmiało w tej poprzedniej, najlepszej cząstce z zeszłego tygodnia. W ogóle bardzo Wam dziękuję za, za to, jak mnie szokujecie po prostu, że, że Was tyle ten film obejrzało. Ponad pięćset osób. Bardzo mi miło. I też za Wasze reakcje takie też pozytywne. To, co Kościół katolicki głosi, to też nie tylko głosi Ewangelię, ale również wzywa do nawrócenia, tak jak Pan Jezus. I drugie czytanie, bardzo dzisiaj tak myślę, że potrzebne, potrzebne dzisiejszemu światu. Tak zastanawiam się w ogóle, jak dzisiejszą liturgię słowa skomentują niektóre wspólnoty w Kościele, chociaż one czasami nie wiem, czy żyją w ogóle tym, co się dzieje w liturgii i w całej wspólnocie Kościoła i w wspólnocie Kościoła w Polsce, czy w ogóle dla nich to jest ważne, bo czasami jak słyszę o tych różnych wspólnotach, których niestety z zachodu przychodzi coraz więcej do nas, które jakoś zalewają nasz kraj, no to tak one się tak kręcą wokół swoich haseł, wokół formowania tego, żeby formować innych i tak naprawdę nie wiem, o, o co to chodzi, nie? Więc ciekawy jestem w ogóle, jakby te dzisiejsze słowa odebrali, gdzie jest czasami głoszone takie puste miłosierdzie, miłosierdzie dla samego miłosierdzia, żeby wszystkim było fajnie, miło i przyjemnie w Kościele. Kościół nie jest od tego, żeby nam było przyjemnie. Nie po to idziemy do Kościoła, żeby się odprężyć, żeby jakoś się lepiej poczuć, chociaż też takie kiedyś słowa słyszałem, że ktoś chodzi do Kościoła po to, żeby się lepiej poczuć. No właśnie, w tym momencie jak ksiądz nam powie jakieś takie trudne, wymagające słowa, no to u, zły ksiądz, bo on tutaj wzywa do nawrócenia, bo nam każe się zmienić, a nam wypomina nasze błędy. A jak dzisiaj to słowo z drugiego czytania mocno mówi po prostu, yy, że Pan Bóg tego, którego wybiera, tego chłoszcze i karze i wymaga od niego i czasami spadają na niego różne doświadczenia, ale przede wszystkim wymaga, przede wszystkim o to chodzi w tym chłostaniu i karze, że Pan Bóg wymaga, że Pan Bóg chce naszej przemiany, naszego nawrócenia i to boli, tak? Na początku to rzeczywiście jest jest trudne, ale też potem rodzi dobre owoce. I, i, i myślę, że tutaj cały czas istnieje takie ryzyko błędu pewnego, który można popełnić, żeby przejść do takiego właśnie, to co mamy dzisiejszy psalm, chwalenie Pana Boga, uwielbianie Go, bez jakiegoś takiego konkretnego formowania się, przemiany. To jest bardzo ułudne, bo nie da się chwalić Pana Boga, nie mając czystego serca, nie, ma, nie mając autentycznego nawrócenia, przemiany w sobie. Takich wspólnot niestety coraz więcej powstaje. Smuci mnie to, też rozmawiam na ten, na ten temat z ekipą naszą po katolicku, na naszej grupie na Facebooku, jak sobie piszemy, że mamy doświadczenie takich wspólnot i, i niestety jest to coś, co, co bardzo smuci. Rozmawiałem z pewnym księdzem ostatnio, bardzo wielkim autorytetem dla mnie również, z księdzem Norbertem Tomczykiem, i powiedział takie słowa, że niestety msza zanika. Mówię, nie, niech się z tego nie mówi po prostu, nie, że takie słowa w ogóle. No ale rzeczywiście zanika taki, taki sposób też życia chrześcijańskiego, katolickiego w ogóle, takiego, że, że to jest takim elementem na codziennego życia. Rzeczywiście to, jak się patrzy, to na, nawet na taką Częstochowę, w której mieszkam, ile ludzi tak naprawdę chodzi do kościoła. Wiadomo, tutaj jest Jasna Góra, to tu przyjeżdżają też ludzie z całej Polski, ale nawet właśnie jakby i, i czy te wspólnoty, które czasami, czasami powstają, niby to katolickie, chociaż bardziej chyba czasami chrześcijańskie, chociaż czy można być prawdziwym chrześcijaninem bez nawrócenia i, i sakramentów, to nie wiem, no pewnie tak, w jakimś tam stopniu chrześcijanami można być, ale no właśnie, czy te wspólnoty pomagają tym ludziom, które uczestniczą, uczestniczą w, no właśnie, w, tych, w życiu tych wspólnot, w życiu Kościołem. Byliśmy wczoraj na apelu z Kacprem i Kariną, o której jeszcze powiem na koniec filmu, kim jest Karina. Byliśmy na Jasnej Górze i byliśmy na apelu modlić się. I taką miałem właśnie myśl też odnośnie takich tych wspólnot koś- kościelnych. No właśnie, tutaj bardzo fajne rozważanie było wczoraj jednego z ojców Paulinów, który właśnie przypomniał też pewne zachowania w kościele, pewne nurty, które wprowadzał kardynał Wyszyński, te peregrinacje obrazu Matki Bożej, znaczy się działo na powszechną skalę, nie? Ludzie starali się jakoś pewne rzeczy zmieniać.
Mieli świadomość tego, że trzeba się nawrócić, że trzeba pewne rzeczy kształtować i to było jakoś oparcie oczywiście o tę katolicką wiarę, a dzisiaj, no właśnie, czy nawet może, nie wiem, na pielgrzymkę to jeszcze pójdą niektórzy na Jasną Górę, ale też, też to wydaje mi się, że w pewnym stopniu zanika. Musimy o to walczyć, o tą swoją tożsamość, to gdzieś cały czas mi bardzo mocno krąży po głowie, ta tożsamość, to słowo klucz, tak mi się wydaje, do tego, żeby odnowić swoją wiarę, żeby rzeczywiście żyć Panem Bogiem na serio. Bo właśnie, dlaczego to jest takie ważne? Dzisiejsze czytanie to bardzo mocno pokazują, to jest jakiś taki chyba, nie wiem, Pan Jezus chyba się potrzebuje nam mówić takie słowa ostatnio. Upomina nas przez to i wzywa do tego, żeby podchodzić do wiary autentycznie, bo, bo to, co mówiłem, że, że będę straszył piekłem, że Pan Jezus straszy piekłem. No tak troszeczkę jest i takiego Pana Jezusa nie każdy chce słuchać. I niektórzy to by najlepiej takie fragmenty z Pisma Świętego, tak mi się wydaje, wymazali, bo jak czasami widzę podejście do pewnych spraw, co niektórych, to no właśnie, Jezus, który mówi, że tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Tylko czy On straszy piekłem dla straszenia piekła? Nie. On mówi prawdę, ponieważ potępienie jest możliwe, człowiek może się potępić. No owszem, można gdzieś tam wierzyć, że, że nie wiem, Pan Bóg zbawi każdego człowieka i, i każdy będzie w niebie. No dobrze by było, jakby nikomu nie życzymy przecież jako chrześcijanie piekła, a nawet najgorszym wrogom nie powinniśmy życzyć, bo to są, to są nie do opisania katusze tak naprawdę i wieczne, na zawsze w ogóle. Więc nikomu tego nie chcemy życzyć, ale no właśnie, skoro Pan Jezus ostrzega, ostrzega, że piekło istnieje, że trzeba się nawracać autentycznie, żeby to, to co mówimy, nie było tylko słowem, ale też wprowadzone w czyn. No to skoro tak Jezus mówi, to rzeczywiście chyba tak jest, co nie? I myślę, że sobie to warto uświadomić, warto uświadomić, że wiara to nie tylko cukierkowe uwielbienia, ręce w górę, fajna jakaś tam muzyka czy coś. Mnie to troszeczkę smuci, kiedy słyszę o, o różnych rodzajach uwielbień, różnych rodzajach nauczania, jakichś liderów, takich tych wszystkich, jakichś nowomowa, chrzty Duchu Świętym w ogóle. Ja to nie wiem, ja wiem, że jestem ochrzczony w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. No, Duch Święty też się tu liczy, więc nie wiem. Przyznam, że sam tego pojęcia za bardzo nie rozumiem, nigdy jeszcze nikt mi tego do końca nie wytłumaczył, więc tworzą się w ogóle jakieś takie wspólnoty, które się uważam czasami, nie chcę nikogo obrażać, ale co słyszę przynajmniej o niektórych, o tych, które słyszałem, że one się kręcą w kółko wokół niczego, wokół siebie samych.
Że ktoś tam jest liderem, który formuje innych po to, żeby byli uczniami i ci będą potem, każdy chce jakieś jeździć kursy na liderów. I tak naprawdę po co to wszystko, nie? Gdzie to jest prowadzenie w tym wszystkim myślenie o tym, żeby, żeby się właśnie, nie wiem, pójść na mszę świętą albo w parafii coś zorganizować, nie? Ewangelizować nawet, nie? Bo nie wiem, czy te wspólnoty ewangelizują w końcu, czy nie. Tylko właśnie, na czym polega ewangelizacja w tej, tej wspólnocie? Czy to rzeczywiście prowadzi do Pana Boga, czy po to, żeby sobie ludzi złapać do wspólnoty, których, których wkręcimy w to, żeby mieć kim rządzić, nie? Yy, dlatego też jakoś coś mówiłem o tym, o tym wcześniej, nie? Że yy, wiadomo, też mam świadomość tego, że księża też są różni, tak? Ale jest jakiś proces weryfikacji Kościoła jest, nie? Tutaj sakrament, który, który uzdalnia do bycia pasterzem też, nie? A nie jakimś samozwańczym czy wspólnotozwańczym liderem. To nie znaczy, że ludzie są źli, ale no właśnie, to jest takie niebezpieczne i bardzo ważne jest, żebyśmy sobie takie słowa przypominali. W ogóle ważne jest, żeby żyć liturgią, która jest na dany dzień. To myślę, że bardzo ustawia i, i takie słowa dzisiaj też każdy dobrze, żeby usłyszał w kościele, który coś tam robi, który, który działa i, i, i po to, żeby nawet zobaczyć, że takie słowa Pan Jezus mówi, że to nie jest tak, że, że wszyscy, nieważne co robisz, jaki jesteś, jaki tam jesteś wyznania, czy co to w niebie i tak wszyscy będą, będą zbawieni. No niestety to tak nie do końca chyba. I też chciałem tutaj jakoś tak przy okazji zdradzić, ten kanał powstał z kilku inspiracji i takich pomysłów. Jednym z nich było to, że kiedyś na kanale Langusta na Palmie ojciec Adam Szustak powiedział taką, takie słowa, które też właśnie no, mi zabrzmiały mocno gdzieś w sercu, że coś w tym jest nie tak. Po śmierci Pawła Adamowicza, może pamiętacie taki czas w styczniu w kościele, Też o tym było dużo mówionych, że pewnie jakieś tam nagrywali już youtuberzy. Ja wtedy jeszcze swojego kanału nie miałem. Myślę, że wtedy bym jakoś mocno na ten temat wypowiedział się jeszcze. No przynajmniej teraz jeszcze nie ma takich, ale to planuję. Planuję coś takiego, żeby jeszcze oprócz takich serii biblijnych, kazaniowych zrobić komentatorskie tego, co się dzieje pod kątem takim katolickim. Przyjdzie na to czas. Polecam się modlitwie, żeby to wypaliło i żeby to było sensowne, żeby tu też nie było jakichś głupot. W każdym razie tam wtedy ojciec Adam powiedział i y, taką rzecz, że on nie martwi się o to, y, o niego, tylko żeby teraz, no, żeby nie modlić się już, że nie, może tak, żeby teraz nie przekręcić teraz słów, y, bo, bo, bo chcę, żeby to było dobrze powiedziane. Chodziło, taki sens był tego, że przynajmniej jak ja to odebrałem wiele osób, że on nie martwi się o niego, ponieważ on jest w rękach Pana Jezusa. Teraz trzeba się przez to po prostu mówi modlić yy, za, za jego rodzinę. Nie? I to był taki też motyw, żeby no wtedy to mi się trochę nie spodobało, bo Przecież mówi się w Kościele, że, że mamy modlić się za zmarłych. Błogosławioną rzeczą modlić się za zmarłych, nawet mamy to w Piśmie Świętym. I, i jest czyściec, tak? Istnieje coś takiego jak czyściec i osoby, które są zmarłe, potrzebują naszej modlitwy, potrzebują tego, aby, aby ofiarować odpusty za nich, aby się za nich modlić, aby za nich po prostu też mszę zamawiać, czy coś takiego, nie? Ja wiem, że pewnie to, to miałoby na celu takiego pokazanie, no wiadomo, no teraz już umarł i że Pan Jezus tak się tam nie zajmie, ale skoro, skoro mówimy o tym, to trzeba jednak się modlić za tą osobę, nie? Może jest w czyśćcu, może potrzebuje jakiegoś y, naszej pomocy. I pamiętam, taka dyskusja się rozwiązała w komentarzach. Wtedy pisałem swojego prywatnego konta i byłem nawet atakowany przez jakichś tam ludzi, którzy mieli takie jakieś liberalne podejście albo ślepo bronili ojca Adama. Ja tak mówię też, teraz obecnie Langusty nie oglądam, ale swego czasu dużo oglądałem, dużo też zaczerpnąłem dla siebie dobrych, dobrych słów. Myślę, że to też miało wpływ na mój sposób jakoś tam głoszenia i kazań, czy, czy podejścia w ogóle do, do takich rzeczy, czy nawet samej ewangelizacji przez YouTube'a. Chociaż obecnie nie oglądam, jakoś tak nie ciągnie mnie, nie potrafię jakoś, nie, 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 nie mój klimat po prostu. Tak się jakoś też stało, po tamtym filmie się dużo tak jakoś we mnie tąpnęło po prostu. No i też reakcje ludzi, nie? Myślę, że to jest ważne, żeby sobie to cały czas kształtować. Yy, mamy świadomość tego, że taki tym kato internecie, jak to mówimy czasami, kato YouTubach, czy tam jak to tam Instagramach, jest tego, jest dużo różnych ludzi. Nie zawsze z jakąś formacją i, i też zależy mi, żeby tutaj pewne rzeczy mówić tak, jak jest. Czyli yy, Pan Jezus jasno mówi, jest możliwość potępienia i trzeba w swoim życiu robić wszystko, żeby żyć z Nim. Niebo jest otwarte, ale zachęca Pan Jezus, żeby wybierać wąską bramę. Nie takie myślenie właśnie i tutaj trzeba sobie powiedzieć jasno, że takie zmiękczanie nauki, którą dzisiaj mamy i mówienie, że pewne rzeczy nie trzeba się jakoś interesować, nie trzeba chodzić na mszę, nie trzeba się spowiadać, tylko, nie wiem, Pana Boga przeprosić w sercu. No, wchodzi protestantyzm i zobaczcie, to rzeczywiście sprzeczne z Ewangelią. Tak Pan Jezus nie mówi. On mówi, że trzeba wybierać wąską bramę, że nie można sobie też pewnych rzeczy łatwo odpuszczać. Niech to słowo jakoś tak rezonuje w nas. To jest bardzo potrzebne, żeby cały czas jakoś kształtować w sobie taką tożsamość człowieka, który, który rzeczywiście żyje wiarą katolicką, która jest oparta na, na Piśmie Świętym, tradycji, nauce Kościoła.
I na tym jakoś budować. Nie zmiękczajmy tej nauki, brońmy tego też, twórzmy wspólnoty prawdziwie katolickie i uważajmy na protestantyzację w Kościele, bo niestety tego jest coraz więcej i, i mnie to osobiście przeraża. I tak naprawdę tutaj wydaje się jakieś przebudzenie, że to chodzi mnóstwo ludzi, że jakieś są modlitwy, uzdrowienia jakieś. Może być wiele fałszywych znaków, a nawet może być tak przecież jak sam Pan Jezus mówi, że czyniliście to, ale ja was nie znam, nie? Co z tego, że, że dzieją się jakieś znaki? To, to może być też zwiedzenie, żeby ludzi przyciągnąć na znaki. Ludzie szukają jakiegoś zamiast autentyczności, czasami szukają sensacji. Nie chcą słuchać prawdy, a czasami sprzedaje się nam chrześcijaństwo w wersji light. Nie wybierajmy czegoś takiego. Naprawdę wąska droga i, i droga też właśnie pokuty i, i umartwienia. Chociaż sam wiem, że jakoś nie jestem daleko mi do czegoś takiego, ale to w sensie, że nie potrafię jeszcze, tak pewnie nie, dużo mi brakuje. Ale chodzi o to, że to rzeczywiście jest jakaś droga konkretna. Droga posłuszeństwa Kościołowi, droga, droga wierności Ewangelii, nauce Kościoła. Nie zmiękczajmy jej, bo to jest droga donikąd tak naprawdę. I boję się o Kościół, boję się, że to nas, te wszystkie kursy alfa, te wszystkie głupoty, jestem przeciwny alfom, tak. Jest to duże zagrożenie dla wiary katolickiej, mówię to otwarcie. Może ktoś, nie wiem, się obrazi na mnie za to teraz w komentarzu, trudno. Będę sprzeciwiał się alfom, nie będę tego nigdy promował i, i jest to rzeczywiście niezłe. I sprzeciwiam się protestantyzacji w Kościele, tak. Ja nie mówię, że ci ludzie są totalnymi jakimiś złoczyńcami, ale jednak nie jest to prawdziwa wiara, jest tam wiele, wiele rzeczy i to, to widać owoce tego. Co z tego, że są jakieś gromadzenia, jakieś wspólnoty, jakieś tam modlitwy, jaki to ma wpływ? Co z tego, że to się niby rozwija? Jak nie ma nawrócenia w narodzie, nie ma przemiany. Kiedyś coś takie, takie rzeczy były publiczne i były i działy się na masowe, masową skalę. Nie? Ktoś powie, może było łatwiej, bo no nie, pewnie było jakieś wielu różnych innych warunków, ale było podejście na przykład takiego prymasa Wyszyńskiego, który pewne rzeczy trzymał mocno w rękach. Brakuje może dzisiaj tego, przydałby nam się taki prymas Wyszyński, no ale to skoro prymas tysiąclecia, to oby nie tylko na raz na tysiąclecie, ale żeby częściej chociaż się trochę też zdarzał jakieś, no. No cóż, dzisiaj się rozgadałem bardzo. Takie różne tematy też z tym związane, ale no myślę, że wszystko też jakoś w temacie. Nie zmiękczajmy nauki, I niech to, to dzisiaj nas też prowadzi. Potrzeba autentycznego nawrócenia. A przy okazji dowiedzieli się, się o moim stosunku do pewnych spraw, tych alf to wszystkich, tak. Nie, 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 nie. I uwielbień takich, które są nie wiadomo po co. Uwielbiania kogo? Mnie, siebie, nas, jakiejś wspólnoty, liderzy, jakieś takie, nie wiem, nie, nie pasuje mi to za bardzo. No, więc tak to wygląda. Błogosławię Wam na tę niedzielę. Zaraz Wam powiem po tej końcówce, kim jest Karina. Dowiecie się troszeczkę o niej. A tymczasem, tymczasem niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia za chwilę dla chętnych. No, udało się. Dzisiaj będzie, kurczę, długi ten odcinek. Zobaczymy, ile to w ogóle wytrzyma, bo to na tych statystykach tam na YouTubie jest takie YouTube Studio, taka jest aplikacja i tam napisane statystyki i tam tak spada tak w dół <laughs> z miarę zmian minut, tylko nawet najwytrwalsi dotrwają, no, do końca, ale to jest ważne. O tym nie mówię zwykle, no bo y, też jakoś nie chcę za bardzo na tym się koncentrować tutaj, ale pamiętajcie, że każda wasza reakcja pod filmem, każda wasza łapka w górę, y, każdy wasz komentarz miły, bo to jakoś też algorytmy to czytają, mają jakieś tam sposoby rozczytywania, co wy tam piszecie, więc YouTube was śledzi. Ale warto cokolwiek zrobić, albo to puścić dalej. Wiem, że dużo osób ogląda, a ktoś nie zareaguje, nie? Ja nie, nie, nie żebrzę o lajki, bo mi to na szczęście nie jest potrzebne naprawdę, ale chodzi o to, że to, to pomaga filmowi być bardziej promowanym na YouTubie, bardziej ludziom się wyszuka i jak to poślecie dalej, to też do ludzi, do, do kogoś dotrze, więc może warto, jeżeli rzeczywiście uważacie, że jakoś wam to pomogło, no to warto to przekazać dalej. A jeszcze kim jest właśnie Karina? Tak się akurat stało, że nasza ekipa po katolicku się rozrosła i myślę, że takie ścisłe grono ekipy Ewangelii po katolicku to już jest zamknięte, przynajmniej na najbliższy, dłuższy czas. Karina jest oazowiczką z krwi i kości, taka naprawdę mega uformowana i porządna dziewczyna. Obecnie w, mieszka w Krakowie, pochodzi z Myszkowa. Mimo tego, że ja z Zawiercia, to się jakoś tam nie, nie gryziemy. No, po rekolekcjach oazowych, na których byliśmy razem, jakoś też tak odkryłem, że, że ma wiele jakichś takich też podobnych poglądów jak Marta, Kacper, Konrad i ja. I dołączyła do nas, więc bardzo się cieszę z tego powodu, witamy ją tutaj.
Bardziej pewnie się będzie udzielać w październiku, bo szykujemy razem na, dla Was pewną serię, o której już wspominam i wspominam cały czas o Maryi. Karina pomoże mi zebrać materiały do tego, bo pod, chcę, chcę, żeby to było jak najlepiej przygotowane. Pod takim kątem merytorycznym omówimy sobie wiele rzeczy związanych z Maryją, więc czekajcie, módlcie się na tę serię, bo jest ona bardzo potrzebna dzisiaj. Tak jak dzisiejsza Ewangelia jest potrzebna o tym, no, o prawdzie w Kościele, o tym, jak, jak się pewne rzeczy dzieją, tak samo jest o Maryi potrzebna seria. No więc dobrze, to, to tyle o Karinie, może jeszcze gdzieś ją będzie okazja poznać. Bardzo się cieszę, że ktoś tutaj dotarł w ogóle, bo nie dotarł. No więc w każdym razie jeszcze raz najlepszej niedzieli Wam życzę, a już jutro znowu najlepsza cząstka, bo jutro co? Bo jutro jest uroczystość Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej, może jakiś live będzie na Facebooku, a może nie, zobaczymy. I potem we wtorek setna, setny odcinek, co tam trzy minuty, już sto odcinków w ogóle jest. Bardzo się cieszę. Dzięki, że jesteście, coraz więcej osób ogląda kanał, subskrybuje. Przekazujcie dalej, żeby jak najwięcej osób usłyszało Ewangelię Pana Jezusa. Oby zawsze to było Jego, Jego dzieło. Tak normalnie, po katolicku. Trzymajcie się, najlepszej niedzieli.